Film dzisiaj niestety nie powstał z przyczyn niezależnych od operatora, ale powstanie jutro lepszy.
<laughs> Jestem na basenie z synem. Przed chwilą nagrywałem jeszcze na zewnątrz parę rzeczy i trener się pyta mojego syna, czy na pewno słyszał, co mówi.
To nie dlatego, że mój syn jest głuchy albo coś takiego, bo głuchy nie jest. Znaczy jest głuchy, jak się coś do niego mówi. Chyba że się mu mówi, że dostanie zabawkę. O dziwo młody został pochwalony, więc nie mogę na niego narzekać i rzeczywiście nieźle mu idzie, jak się troszkę przyłoży i zastanowi, co robi. Wiecie, że są ludzie, którzy założyli kanał YouTube'owy, na którym pokazują swoje Snapchaty? Tak. Casey na przykład, zajebisty kanał. Okazało się, że mam jakichś nowych znajomych na Snapchacie, także super, fajnie, dzięki serdecznie. Pozdrawiam was bardzo, mam nadzieję, że nie zanudzam tymi kilkusekundowymi filmami. A tak w ogóle dzisiaj wracam po basenie, siadam do edycji kolejnych rozmów o niczym i późno w nocy, a na pewno nad ranem będą już gotowe, także zapraszam. Siedzę sobie tam przed chwilą na basenie, trzymam tą słuchawkę tak, żeby było mnie choć trochę słychać, ponieważ tam jest straszny głos, straszny szum, a jakiś facet mówi. Patrz, co za koleś, to on telefonu gada, nie wiem, co mam do tego telefonu pić, czy nie wiem, zjeść mam go, czy coś? Bo nie wiem, co się z telefonami robi według tego pana, ale zaraz zapytam. CNN i National Geographic jest na Snapchacie, a ostatnio jedna znana dziennikarka wmawiała mi, że Snapchat jest dla idiotów i dla dzieciaków. Właśnie próbowałem używać Beama i okazało się, że nie umiem go używać, więc muszę jeszcze nad tym popracować, ale jak na chwilę obecną to wolę używać Snapchata. Sorry, Casey.